Hello? Yes?
Witam. O zdrowie pytam. Podłużnica wypiaskowana. Mamy to zrobione. Delikatne zmiany już. Dołożony jest rant podłużnicy. Zrobiona jest łata. Fabrycznie podłużnica miała tylko dwa otwory. Dwa spawy otworowe, tu i tu. Teraz zmieniamy to, dorzucimy 4. Tak samo 4 na górę. Otwory ósemki. Po co zwiększamy ilość zgrzewów? Dlatego, żeby nie ciągnęło tej poduszki, bo tutaj po przyłożeniu później wcześniej liniału nie wyglądało to dobrze, bo była delikatnie jednak pociągnięta. Za mało zgrzewów, a tu jednak jest duża, dosyć duża wysokość tej blachy, żeby sobie tak tylko na dwa zgrzewiki to połączyć. To ten element mamy zrobiony z trójki blachy. Podłużnica w środku wypiaskowana. Ile dało się, to tyle się wypiaskowało. Tak ogólnie w miarę czysta. Teraz po czyszczeniu, po wydmuchaniu. Jeszcze trzeba jeszcze raz wydmuchać, bo nazbierało się trochę paprochów. No tu będziemy mieli tak to zrobione. Następnie tutaj ta dziura, co tak była, nie wyglądała za dobrze. Okazało się, że to jest tylko taka nakładka na konstrukcję główną. Dorzucimy tutaj to. O, w ten sposób. Dwa otworki dookoła spaw. No i tutaj jeszcze do pióra od góry. Tak samo wszystko pójdzie w Masterbonda. To, co jedno do drugiego dolega. Później delikatnie frezarką pod otwory poczyścimy i będzie dobrze. No, podłużnica w środku. Mówię jeszcze raz, gdzie się dało, tam doszedłem, próbowałem dopryskać piaskarką. Gdzie nie dojdziesz, to i tak tego nie doczyścisz. O, wszystkie centki, łatki. Ile się dało piachem wybić, tyle wybite. Tak samo tam dół.
O. Po malowaniu spawamy tutaj te góry i będziemy przesuwać się trochę bardziej w prawo i uzupełniać to, czego brakuje. Tak jak była mowa we wcześniejszym filmie, zaczynamy od przyczółku. Mamy dorobioną blachę na wzór starej. Dodatkowe dziury, które były dwie sztuki takie niewielkie, zostały zaspawane. Tu od razu mamy już powiercone otwory pod zgrzewy otworowe. Szósteczka wiertło. Trochę postukane, popukane, pogięte. Otworów pod błotnik jeszcze nie ma, ale wykonamy te otwory, jak przyłożę błotnik. I po prostu skopiujemy mocowanie w którym miejscu. Wycięcie nie będzie jakieś tam problematyczne. O. Tu delikatne różnice w dogięciu są, ale to z czasem, w momencie jak będziemy dogrzewać, dospawywać, to będziemy to doginać. Wysokość się zgadza. Na razie tym rozstawem nie przejmujemy się, ponieważ ta blacha się rusza. Dopiero jak dorobimy ten dół, to będzie ustalana szerokość tutaj tego fartucha całego. Spawaliśmy blachę, naszą reparaturkę. Wystarczy tylko oszczotkować. Spawane było od strony zewnętrznej. Po oszlifowaniu prezentuje się to mniej więcej tak. No i teraz przechodzimy dalej. Będziemy dorabiać resztę tutaj tego brakującego elementu. Chwila, moment. Ekierka, linijka, cyrkiel w rękę. I mamy dorobione mniej więcej format. Oczywiście tutaj trzeba dodać jeszcze na zewnętrzną stronę, na podkładkę pod spód. To jest tylko było dorobione tak, żeby był azymut i orientacja mniej więcej jak docinać blachę wstępnie. A skąd to się wzięło? Jak to T4?
Przechodzimy na drugą stronę. Cyk, fuch. Tutaj po linii, jak jest zagrzane. I mamy to mniej więcej. Dlatego ten samochód jest taki wdzięczny do roboty, bo jest praktycznie symetryczny. No i zrobimy sobie tutaj taką blachę. Oczywiście dodamy co nieco naddatku, żeby było z czego zrobić. Tu z przodu trzeba zrobić taką łybkę do góry, rancik, żeby ją usztywnić, bo zwykła płaska to będzie sobie się falować. O, jak to się dotnie, to będziemy przymiarki robić.
A few moments later.
Chwila, moment. No, może trochę dłuższa chwila. I zagościło tutaj kolejny element. Tak jak w oryginale. Mamy porobione przetłoczenia. Tu jest zrobiony taki rancik. Więc i u nas rancik zagościł. Tu trzeba go tylko delikatnie jeszcze wyrównać szlifierką. Pokrywa się. Tutaj nie będzie tego rantu doginanego. Wytniemy to. Od frontu także jest zrobiony. No i mamy tutaj zaczątek przetłoczenia tego tutaj, które będzie szło na nadkole. To się będzie tak składać. Wymiary były zdjęte przed demontażem, wszystko wróciło na miejsce. Trochę tu się wszystko błyszczy, bo tu jeszcze świeża blacha. Niemalowane, ale tu będą zgrzewy. W miarę przylega. Gdzieś tam też trzeba będzie delikatnie młotkiem doklepać. Norma. No i pozostało tutaj wykonać tę dziurę do przetłoczenia. Blacha pójdzie normalnie tak jak idzie. A tu będziemy wykonywać ten taki garbik, który był fabrycznie. Może nie wyjdzie super oryginalny, ale na pewno będzie przetłoczenie. I w te przetłoczenie wprawimy tutaj te wzmocnienie od spodu. Chociaż teraz ta blacha jest tak mocna, że bez spawania już dzwoni, że jest dobrze. O. Przydała się karteczka, która była wcześniej zrobiona.
Nie było to super dokładnie. To chodziło tylko o to, żeby nakreślić kształt. Jak to miało wyglądać i tak dalej. Oczywiście delikatnie było z naddatkiem. Po tej stronie naddatku trzeba było wyciąć tutaj coś takiego chyba. O tak. No. I tutaj w tą falbankę wycięliśmy sprzętem piłą pneumatyczną. Nie wiem, gdzie teraz ona jest. No i wszystko pójdzie w Masterbonda. Od spodu tu wszystko na te łączenia, wszystko przylega, gdzie przylega blacha, pójdzie Masterbond. I po wierzchu też oczywiście. Później cała reszta konserwacji. Blaszka na błotnik gotowa. Tutaj musieliśmy to rozciąć na górze, bo nijak nie szło tego przeklepać, żeby jakoś to bardziej celowało tutaj na błotnik. Doszła taka blaszka jeszcze dodatkowo. Dokładnie to ma iść delikatnie pod spód tam. Naciągniemy to i pospawamy wszystko do czoła, a tu będzie delikatna zakładka. O, jak to się przyłapie do podłużnicy, to tutaj będziemy to klepać ten garbik, żeby to troszeczkę bardziej miało kształt. Zostało dorobić tutaj ten mały kwadracik, ale to nie jest to jakiś problem, trzeba to wszystko najpierw połapać do kupy. Wszystkie nakładki blachy są zapodkładowane masterbondem. Tak samo tutaj ta góra pod ten rancik. Ten rancik też jest pomalowany masterbondem. Wszystko na gładko nie było malowane, bo tu i tak trzeba spawać od góry, więc to się wszystko opali. O, tutaj będzie przyłożone. Rozmierzymy to wszystko jeszcze raz. Tu nawet się będzie pokrywać. O, i to jest taki pierwszy większy element do wspawania na tą podłużnicę.
5 minutes later.
Mamy to pospawane. Wszędzie, gdzie miało być do czoła, jest do czoła. Tu otworowo po podłużnicy.
Kształt mniej więcej odwzorowany od oryginału. Tutaj bok rozmierzony. Wymiar się zgadza. Wyszło tak jak trzeba. Od dołu tak samo. Wyszło całkiem fajnie. Szczeliny pójdzie autoplastone. Ale teraz będziemy malować to wszystko masterbondem, żeby zabezpieczyć antykorozyjnie. Fajnie od spodu wszystkie zgrzewy przegrzane. Trzyma się to wszystko. No i następny etap, jaki będziemy robić, to tutaj te wzmocnienie po skosie. Kolejny etap odbudowy. Pojawiły się dwie śrubki, co zwiastuje odtworzenie tego zastrzału skośnego. Prezentuje się mniej więcej w ten sposób. Tu jest trójka blacha. Zastrzał jest dołożony. Będzie pospawany tutaj otworowo. Góra będzie spawana od strony nadkola wewnętrznej. Z wewnątrz. O! Wyszło to mniej więcej tak. Element jest dorobiony z jedynki blachy. Teraz troszeczkę odsłonimy, co jest wewnątrz. Prezentuje się to w taki sposób. Tutaj wewnątrz będzie tam pospawane otworowo. Tu do góry. Tu do góry będzie pospawane przez to. Tak jak tu widać, jest już rząd otworów. Przód. Tutaj mamy pachwinowy spaw. Dołem tak samo będzie pospawane. To wszystko pomalujemy, zdemontowane będzie, bo jeszcze można. O, spawanie będzie odbywało się tu górą. O, są rządki zgrzewów. Tymczasowe zgrzewy to są takie. O, tu będą te dwa rzędy i w taki sposób to będzie połączone. Podstawa była w piachu. Dołożyliśmy jej nóżkę.
Bo jej trochę brakowało. Element wchodzi tutaj. Tu będzie od góry z powrotem na te zgrzewy pospawane. Tutaj to, co brakowało, jest dorobione. To jest jeszcze w takim nawet niezłym stanie, więc wróci na swoje miejsce, na swoje stare zgrzewy. O, i tak będzie odtworzona poducha. Oczywiście wszystko to wrzucimy w Masterbonda. O, tak to się prezentuje z tej strony. I jak już będzie to wszystko do kupy zespawane, prawdopodobnie zajmiemy się tym nieszczęściem. To jest tylko przykręcone na wzór, żeby można było tutaj zrobić ten przyczółek. Od tego zaczęliśmy, zrobiona blacha, był przyczółek i od tego było wszystko wymierzane. Kątowniki poklepane. Tu pójdą zgrzewy przez błotnik od góry. Wrzucimy to wszystko w Masterbonda. Zamkniemy i będzie podłużnica. Fakt, wyszło troszeczkę krócej jak fabryka, ale to nie ma sensu aż tak daleko wyłazić. Grunt, że rozmiar mniej więcej, kształt się zgadza. O. Coś się zmieni, to dogramy. Pierwszy element zastrzału spawany. Tam mamy zrobione zgrzewy przez otwór. Tutaj wszystko ładnie dolega. Oczywiście osmolone świeżo po spawaniu. Jak zawsze. Tutaj mamy pierwszy rządek zgrzewów. Fajnie to wyszło. No i z racji tego, że tutaj nijak nie będzie dało rady tego pomalować, jeśli przyjdzie zewnętrzna część podłużnicy, wrzucimy tam trochę miedzi. Miedzi, miedzi, o tutaj. Nie jest to żadna reklama, wszyscy wiedzą, do czego to służy. Lepsze to chyba niż nic. Więc tam pójdzie wewnątrz na ten spaw miedź. Nie chce mi się tego rozrabiać Masterbonda na taką ilość malowania, więc wrzucimy tutaj miedziuchę.
O, i tak to będzie się prezentować. Wrzucimy teraz to po malowaniu miedziuchą i nasza podłużnica będzie gotowa.
A few moments later.
Kolejny etap prac. Działamy podstawę akumulatora. Wrzuciliśmy nowy kątownik, nową podstawę do ściany grodziowej. Coś takiego raczej nie ma prawa powrócić do auta, więc posłużyło to za wzór, inspirację do wykonania takiej fajnej rzeczy jak to. O, tak będzie mniej więcej zamontowana. Nowa blacha, nowa podstawa akumulatora. Z oryginału powrócił uchwyt pod śrubę i tylko to. Cała reszta zrobiona własnoręcznie. Nie będzie tutaj tego otworu. Wolałem zrobić dwa przetłoczenia. Blacha jest półtorówka, ale po wykonaniu tych przetłoczeń brzęczy jak trójka. O, i tak to będzie wyglądało. Ilość zgrzewów mniej więcej zgadza się z oryginałem. Tutaj będą łapki tak na podłużnicę postawione. Tu fajnie wyszło, bo tu jest wzmocnienie te od dołu. Będzie twardo. Naprawdę wyszło całkiem, całkiem. Jak to się zgrzeje, to będzie solidny element. Jednolity. Zostało tylko to pomalować i będziemy to wszystko w dokupy składać. Oczywiście tutaj jeszcze trzeba zabezpieczyć antykorozyjnie, póki jest dojście. Zaraz będzie rozrobiony masterbond i zakryjemy te wszystkie zgrzewy. Tak samo tam od spodu, tak jak było pokazywane wcześniej. O, tutaj jest gotowy do malowania, wyszczotkowane. I to wszystko zakryjemy masterbondem. Później dalej pójdzie autoplastone. Tam w te szczeliny wszystkie na grubo, żeby wygładzić, zrobić to bardziej opływowe. Po prostu, żeby błoto tam nie wnikało więcej. No i mniej więcej ta strona będzie gotowa.
Tutaj otworków tych pod błotnik nie będę wycinał. Moim zdaniem to mija się z celem. Inaczej zamontujemy troszeczkę ten błotnik. Nie będę dziurawił blachy po to, żeby tylko błoto mogło tutaj wpadać i zbierać się brud i syf. Jak wrzucimy podstawę akumulatora, przejdziemy na stronę pasażera. Tam jeszcze jest wszystko w oryginale, nic nie ruszane. Ale to już będzie wszystko w następnym odcinku. Pozdrawiam.